To jest dzień, który dał nam Pan. Drodzy zebrani w naszej świątyni, nasze codzienne drogi wiodą nas na pola, sady, lasy, łąki, ogrody. Tam naszą pracą zabiegamy o dostatnie, godziwe życie, o nasz chleb powszedni.
Każdy, kto przyjechał na gminne dożynki do Pożarzyska, mógł podziwiać pomysłowe dekoracje, które stanęły w wielu miejscach na terenie wsi. Mieszkańcy Pożarzyska w przygotowanie wszystkich ozdób włożyli dużo wysiłku i zaangażowania. Gminne dożynki w niedzielę 8 września rozpoczęły się uroczystą mszą świętą dziękczynną w kościele pod wezwaniem świętego Józefa w Pożarzysku, podczas której poświęcono dożynkowe wieńce, bochny chleba oraz kosze owoców i warzyw.
Chlebodajne żniwa skończone, zboże do stołu zwiezione, idą do kościoła gospodarze, niosą pierwociny zboża na ołtarz. Niosą cały urodzaj złoty, swe codzienne trudy i kłopoty. Oto dzień radosny, który dał nam Pan. Dziś, drodzy bracia i siostry, świątynia nasza pachnie chlebem, pachnie zbożem, owocami, kwiatami. Przybyliśmy, by podziękować dobremu Bogu za Jego hojne dary w postaci tego wszystkiego, co zebraliśmy z naszych pól, sadów, ogrodów czy działek. Za to, czym żyjemy i za to, co cieszy nasze oko.
Gdzie władza nasza?
Po nabożeństwie wszystkich zgromadzonych gości przywitali starostowie tegorocznych dożynek, pani Elżbieta Mnich oraz pan Krzysztof Stańczyk, którzy przekazali na ręce burmistrza Leszka Michalaka chleb wypieczony z mąki ze zboża zebranego w tym roku.
Witam serdecznie na dożynkach gminnych. Pozdrowienia, podziękowania i wyrazy najwyższego szacunku w tym szczególnym dniu kieruję do wszystkich rolników. Szanowni Państwo, dożynkowe święto to w polskiej tradycji czas radości i podziękowań. Panu Bogu za plony, a ludziom za trud. To jednak również czas refleksji nad tym, jak ważna jest ludzka solidarność i współdziałanie. Aby było z czego dożynkowy chleb upiec i aby go sprawiedliwie podzielić. I nie ma chyba lepszego miejsca jak Pożarzysko, aby mówić o sile, jaką daje współpraca i umiejętność jednoczenia się wokół wspólnego celu. Cieszę się, mogąc dzisiaj przekazać podziękowania dla wszystkich rolników właśnie z Pożarzyska, by to miejsce zasługujące na uwagę i uznanie także dziś. Tutaj słowa o ludzkiej solidarności nie są pustymi słowami ani hasłami, lecz mają wymiar codziennych działań. Ta umiejętność współdziałania to podstawa rozwoju gminy, poprawy warunków gospodarowania i życia. Serdecznie gratuluję i dziękuję, życząc mieszkańcom całej gminy powodzenia i wielu dalszych sukcesów. Drodzy dożynkowi goście, ten rok był dla wszystkich rolników trudny. Odczujemy to wszyscy, bo rolnictwo jest ważną dziedziną gospodarki. Jednym z najważniejszych czynników rozwoju i regionu, wzrostu jego konkurencyjności. I choć nie każdego roku możemy cieszyć się efektami adekwatnymi do wysiłku, nie mamy w tej dziedzinie powodów do kompleksów, bo nasze gospodarstwa unowocześniają się, a rolnicy podnoszą kwalifikacje. Szanowni Państwo, Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tegorocznych dożynek, dając nam wszystkim możliwość przeżycia tego dnia godnie i z radością. Szczególne podziękowania za wspaniałą współpracę i gościnę kieruję do sołtysa, Rady Sołeckiej, mieszkańców wsi Pożarzysko oraz sponsorów. Drodzy goście, jest czas pracy i czas radości. Życzę więc wszystkim dobrej zabawy, wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Proszę Państwa, <clears throat> nastąpi teraz przemówienie okolicznościowe, które wygłosi pan burmistrz. Starostów poproszę, żeby pozostali na scenie.
Tak. Burmistrzu, dziel ten chleb święty sprawiedliwie, aby nikomu go nigdy nie zabrakło.
Z pełnym szacunkiem witamy bohaterów naszych dożynkowych uroczystości. Są wśród nich rolnicy, ogrodnicy, pszczelarze, sadownicy i działkowcy, czy wreszcie hodowcy z gminy Żarów. Organizacji tegorocznych dożynek podjęli się mieszkańcy oraz pan sołtys i Rada Sołecka Wsi Pożarzysko. Jest to niełatwe zadanie, z którego wywiązaliście się wspaniale. Drodzy starostowie dożynek, pani Elżbieto oraz panie Krzysztofie. Przed chwilą przekazaliście na moje ręce bochen pszennego chleba, owoc tegorocznych zbiorów. Przyjmuję ten chleb jako symbol ciężkiej pracy i wyraz umiłowania ziemi. Kolejny rok anomalia pogodowe utrudniają rolnikom uzyskanie godziwych plonów. W tym roku były to najpierw ulewy z gradem, a następnie ekstremalnie wysokie temperatury połączone z brakiem opadów deszczu. Specyfika trudu rolniczego polega na tym, że efekty ciężkiej pracy włożonej w uprawę ziemi potrafi zniweczyć aura. Dlatego ważne jest, abyśmy każdego dnia, kiedy bierzemy bochen chleba w dłonie, wszyscy w pełnym szacunku o tym pamiętali.
Tradycyjnie już zachwyciły kramiki bogate w lokalne produkty, piękne stroje ludowe, pokaźne wieńce dożynkowe i wspaniałe bochny chleba, które są symbolem zebranych plonów i rolniczego trudu.
Jest świetna atmosfera, wszyscy są zadowoleni, mamy pełno rzeczy do sprzedaży, gdzie ludzie są zadowoleni, duże kawałki sprzedajemy. No i przede wszystkim Ludzie, dużo ludzi jest.
A kto pomagał przygotowywać Wam dzisiejsze stoisko?
Przede wszystkim mamy zgraną grupę, to są osoby z Mielęcina, razem żeśmy przygotowali, wiadomo, cała Rada Sołecka, oprócz tego ciasta piekły gospodynie domowe z całej naszej wsi.
Sołectwo Bożanów zaprasza. Mamy pyszne ciasta. Ugotowałyśmy przepyszną grochówkę, bigos. Dla dzieci mamy popcorn. Jest w ogóle bardzo wesoło i przyjemnie.
Dużo, dużo pracy włożyłyście w przygotowanie stoiska?
Przygotowanie stoiska specjalnie nie, ale wcześniej było z 3 dni musiałyśmy troszeczkę popracować.
A kto pomagał wszystko to przygotowywać?
Same kobiety. Nie ma, niestety w naszym zespole nie ma żadnego pana. Panie średnia wieku 50-60 lat i takie panie biorą udział w tej imprezie.
Bawimy się bardzo dobrze dzisiaj. Także dziękujemy organizatorom za te dożynki, bo bardzo miło jest dzisiaj tutaj, także cieszymy się, że jesteśmy tutaj, że mogliśmy się tutaj spotkać wszyscy, nie?
A co można dzisiaj u Was kupić, skosztować na stoisku?
Można u nas kupić swojskie boczki, swojskie szyneczki, swojską kiełbaskę, pierożki mamy też swoje własne ręcznie robione, mamy pajdę chleba ze smalcem, ogóreczkiem do tego, mamy co jeszcze, mamy parę rzeczy, ciasta mamy, także jest trochę rzeczy u nas.
A kto wszystko to przygotowywał?
To wszystko przygotowaliśmy razem wspólnie z całą wioską, także tam trochę panie raz, panie jedne, tu panie drugie i tak jakoś daliśmy sobie radę, nie?
Łazany bawią się wspaniale. Dzisiaj zapraszamy na przepyszne placki z sosem gulaszowym, zapraszamy na pierożki i przepyszne ciasta. Tylko w Łazanach są takie pyszne ciasteczka.
A bawimy się bardzo fajnie, pogoda odpowiada, dużo ludzi jest, no i w ogóle jest ogólnie atmosfera fajna, fajnie.
Podczas tegorocznych dożynek gminnych burmistrz Leszek Michalak za ciężką pracę, wysiłek, a przede wszystkim wielkie zaangażowanie podziękował wszystkim sołectwom, składając na ręce sołtysów podziękowania oraz symboliczne czeki.
Kombajn robi we wsi szum, mój kombajn robi we wsi szum, mój kombajn robi, kombajn robi, kombajn robi, kombajn robi, kombajn, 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 kombajn robi we wsi szum. Rapa para, rapa para, ma miliony, chłop dolara. Przyszła niedziela, spoczynku czas, poszedł więc rolnik na spacer w las. Idzie nasz rolnik i widzi, że już po Pożarzysku znajduje się. Chłopi nieznany jest już od lat, w wiosce każdemu jest on jak brat. Dlatego rolnik przez całą wieś niesie dziś wieniec na swoją cześć. Para, rapa, para, ma miliony, chłop dolara. Rapa, para, rapa, para, ma miliony, chłop dolara. Na krzyżu przy gościńcu, którym od lat 10 nikt nie przechodził, pies ani złodziej. Pasterz grał na fujarce i jak to zwykle w bajce, śnił, że z daleka złocista kareta gości w ten śnieg. Czy tędy nie jechała kareta moja mała, moja tęsknota, kareta złota? Czy tędy nie jechała kareta moja mała, moja tęsknota, kareta złota?
My mrowiny w dożynkach uczestniczymy, my mrowiny dziś witamy was.
Zatańczymy, wcale nie poznacie nas. Święto plonu wszystkich nas tu dziś zebrało. Święto plonu każdy uczcić chce. Z tego zboża chleb tu mamy, którym dziś dzielimy się. Święto plonu wszystkich nas tu dziś zebrało. Święto plonu każdy uczcić chce. Z tego zboża chleb tu mamy, którym dziś dzielimy się. Pójdź po kasę raz i robotę już rzuć, nie bądź. I w zabawę dziś razem z nami tu też się włącz. Zatańcz bez końca tak, aż smutni będzie brak. Świętujemy wspólnie dożynkowy czas. Roztrąbimy to, niech dołączy kto ma już dość. Radość tu, radość tam, żniwa już z głowy ma. Dożynki, zacząć czas, już czas. Radość tu, radość tam, żniwa już z głowy ma. Dożynki, zacząć czas, już czas. Hej! Z rana, z rana pojechałem złote zboże, zboże, zboże dziś sprzedałem, kiedy kasa już w kieszeni będzie, to bogactwa mi przybędzie. Z rana, z rana, z rana pojechałem złote zboże, zboże, zboże dziś sprzedałem całe, pieniądze są jak woda, szybko je stracę i popłyną w dal. W Pożarzysku dziś dożynki, rolnicy z gminy świętują.
My pierogi zrobiłyśmy, więc niech kasy nie żałują. My pierogi zrobiłyśmy, więc niech kasy nie żałują. Burmistrz Leszek tak panuje, różne drogi remontuje. A my chodniki mieć chcemy, zanim zęby wybijemy. A my chodniki mieć chcemy, zanim zęby wybijemy. W naszej gminie znowu zmiany, nowego zastępcę mamy. Grzesiu poszedł na prezesa, Przemek teraz w gminie miesza. Grzesiu poszedł na prezesa, Przemek teraz w gminie miesza. O sołtysie wszystko wiecie, najfajniejszy chłop na świecie. Co roku o nim śpiewamy, lecz teraz weny nie mamy. Co roku o nim śpiewamy, lecz teraz weny nie.